Przy Instytucie Chemii i Techniki Jądrowej w Warszawie powstało nowoczesne Centrum Radiochemii i Chemii Jądrowej. W otwarciu inwestycji udział wzięli wiceminister Jacek Guliński, pełnomocnik rządu do spraw energetyki jądrowej Hanna Trojanowska, dyrektor Narodowego Centrum Badań i Rozwoju profesor Krzysztof Jan Kurzydłowski oraz marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik. Zabudowę laboratorium o powierzchni tysiąc pięćset metrów kwadratowych wykonała firma Matrix Infralab. Specyfika badań prowadzonych w tego typu laboratoriach stawia przed wykonawcami najwyższe z możliwych wymagania. Materiały użyte do produkcji zabudowy laboratoryjnej przed ich zastosowaniem musiały przejść bardzo surowe testy przeprowadzone przez przyszłych użytkowników. Konstrukcja mebli i dygestoriów została wykonana w sposób umożliwiający szybką dekontaminację substancji radioaktywnych. Uzyskano to dzięki użyciu do produkcji szaf i szafek żywicy fenolowej. Blaty robocze zostały wykonane z litej ceramiki technicznej. Dygestoria zostały wyposażone w system zapewniający optymalny przepływ powietrza przez komorę. Część dygestoriów posiada zamontowany system neutralizacji oparów. Szafy do przechowywania gazów i substancji łatwopalnych zostały dostarczone w wersji ognioodpornej. Szeroki zakres prac oraz różnorodność zastosowanej aparatury badawczej zmusiły wykonawcę zabudowy do zastosowania szeregu nowatorskich rozwiązań. Całość została zrealizowana w oparciu o projekt wykonany przez projektantów firmy Matrix Infralab. Efektem jest największe i najnowocześniejsze laboratorium radiochemiczne w Polsce.